Mhm.
Bo Crington gdzieś zniknął.
Mówię, że się zgubiłem, już biegnę do was.
Hmm. Michał style.
No, sprawdzałem sobie tam jakiś pokój fajny.
Fajnie, jak nie byłoby tu poręczy w jednym miejscu i ludzie by spadali.
Krinko flutuje, no.
Większe agro nam rób. O kurwa!
Co?
Tam jest jakaś dziura, spadłem, zabiłem się.
Ale przygłup.
Spadłem, spadłem całą drogę.
Nie pierdolę.
Jaki przygłup jebany.
X D. I powiedział przed chwilą, że fajnie jakby była jakaś dziura. I się w nią wjebał.
A ile raz, ile razy ja mówiłem, że tu są dziury, kurwa i...
Nagraj to. Nagraj to.
Patrz, zobacz. Patrz, jakie fajne, patrz. Haha!
O, to, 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 to.
Wow, stary, jak w Siege'u. Ekipa W E osiem. Wali tutaj.
Co wali tutaj?
No wali kurwa z karabinu, a z czego? Przecież nie konia.
Ale do ciebie? No bo tutaj.
Nie, do kogoś.
A no to...
Snajpi sobie, no. Pewnie z okna w budynku. Tak, w budynku.
Teraz go dopiero słyszę, no. Dobra, to nie biegajmy.
Ktoś wie, gdzie to jest? Czy to jest kula, czy to jest okno? O.
I ja bym powiedział, że to jest okno.
W budynku, to jest budynek na pewno.
Ale tam, tam nie ma okn, okien na bok, na...
Od prawej idę. Są, jest tam pan.
Są, są.
Jak...
Dobra, japa.
Kiedyś tam pan kucał sobie. Na jakiejś kracie czy na czymś.
Chodzimy powolutku do budynku.
Tak.
Sprawdzam drugie.
Chodzę drugie też.
Idę metal, metalem na kulę.
Idź z nim na kulę.
Mhm.
Się cofnę, będę obserwował ten. Yy, granatnik.
Jestem na dach, pół dachu.
Wszedłem na kulę. Jest typ na kulę, zabity. Full cox.
Metal słyszałem?
I tam?
Jestem z tobą. L Z też szyba?
Czysto. Strzał z kuli.
L Z też szyba.
L Z też szyba, to było pytanie.
Nie wiem. Nie. Airframe.
A, to, to mógł być on w sumie.
No to L Z też... Może Michał się pomylił.
Albo było ich dwóch.
Jedy... Co? jedenasty level, koleś w airframe i kili chodzi. Łatwo.
No i dobrze, nie pierdoli się. Ty biegasz? Przed mi! Drugie piętro, szybko, pomocy! Szybko! Jestem zamknięty w pokoju, nie mogę wyjść!
A jakiś intel? Gdzie jesteś ty? Gdzie jest?
Jestem w pokoju!
Gdzie jest typ?
Na korytarzu!
Świeci, świeci na korytarz, Michał.
Wcelowany, tak!
Zabity.
Dobrze.
Nice! Jestem wcelowany w pokoju nadal. Muszę się podleczyć.
Sprawdzam do końca korytarz.
Jebanie, wcale mnie zaszedł.
Łysy cover.
A co miał? P dziewięćdziesiąt?
Miał wykokszoną sukę.
Ale mu zajebałem hedzika.
Pęk airframe?
Pęk.
Widzę dwóch skatów, trzech skatów.
To są bossy, jest pięciu skatów. Budynek frontowy.
Super.
Zobacz, będziesz ich widział w oknach. Pierwsze piętro, dwóch stoi w oknach. Potwierdź, zanim się zestrają.
Wchodzę na dachał.
No też.
Budynek frontowy. Widzę pięć sygnatur w tym budynku.
<clears throat> Patrzę.
Trz- Trzech jest na pierwszym piętrze, dwóch na drugim.
Potwierdzam, widzę, tak, to muszą, to mogą być bossy, prawie na pewno.
Pewno?
Idę zająć pozycję dobrą i musimy, musimy wspólnie zacząć strzelać, żeby mieć jak najwięcej killi, zanim wejdziemy na blisko.
To nie zabijajmy ich. Lepiej ich zabić.
Zabijmy ich.
Może zanim dojdziemy, może ktoś ich opierdolić, tak? Jakiś zwykły skład.
Nie opie... No ale część przynajmniej odpierdolmy, co?
One, one i tak będą się, one się wybronią. Ważne, żebyśmy, jak urwiemy
No.
Dobra, pierwsze piętro, skat po prawej, biorę go.
dwa, trzy... Pierwsze piętro skat po prawej.
Michał.
Ja widzę
Tak.
Ja na...
skata na drugim piętrze po prawej.
Ja na pierwszym.
Skat po lewej, Michał, weź. Dobra, strzał. Padł jeden. Twój też padł.
Na górze żyję.
Reszta się zesrała. Padł jeden. Twój też padł.
Na górze żyję.
Reszta się zesrała.
Sk- skrajne prawe okno. Uciekł. Skrajne prawe okno na pierwszym piętrze.
Dalej odregenerowuję staminę.
Ale robisz agro, Michał.
Zabiłem drugiego. Na top, top góra lewo zabiłem.
Zabity?
Zabity kolejny. Na top górze jeszcze został, ale nie zabijajmy. Niech będzie osłona jakaś.
Mhm.
Musimy tam iść. Myślę, że pod ziemiami? Będzie chyba bezpieczniej, a nie bezpieczniej?
Za długo.
Nie.
Dobra, chodźmy, nie dając się zabić.
Idę z prawej laskiem.
Piotr, gdzie ty jesteś? Tak, od bunkrów chodźmy, obejdźmy ten budynek. Ja jestem z Michał, a ty?
Mhm. No ja bez was.
Ale gdzie już jesteś? Z przodu bardziej czy za nami?
No schodzę skrajne prawe skałki wysokie, skąd kiedyś mieliśmy walenie.
O Jezu, my jesteśmy już na dole, no.
Gościu, uspokój się.
Jesteśmy na przybocznym budynku za nim.
Ja byłem trochę za wami, ale muszę się też trochę zasekurować.
Poczekaj, Michał, na niego. To znaczy sekurować.
No, mam sprzęt cały z pana, nie potrzebuję już niczego swojego.
Czekamy tu, Michał, pod tym budynkiem.
Dawaj, dawaj.
Spoko. Wyrzuciłem J T V, już jestem gotowy.
Co dawaj?
No dawaj, dawaj, Krzysztof.
A, to nie słyszałem.
Ale co dawaj? Gotowy.
Jest w oknie! Zabity. Przebiegam. Wjeżdżamy do środka.
Jesteście już przy, przy dziobowym?
Biega, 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 biega.
Jesteśmy w środku.
Na końcu, na końcu budynku był. Klatka schodowa.
Ja trzymam ci tu klatkę.
Nie! To żywy.
Tłumik cię wali. Zszedł mi tutaj Górkas. Żyjesz?
Tak, żyje.
Zabiłeś?
Tak.
Górkasa zajebałem tutaj. Piotrek, dawaj do nas.
No idę, no.
To byli żywi.
Kurwa, pusty!
Skąd? Gdzie jest?
Pomocy! Na górze, na schodach!
Schowaj się do pokoju. Schowaj się do pokoju.
No, chowam się.
Piotrek, co jest z tobą?
Wchodzę głównymi schodami do was. Jestem.
I trzymaj tą klatkę za nami. Żeby nam na plecy nie szedł.
Za wami?
Tak.
Czyli od tego, od baneru. Dobrze.
No widzisz, gdzie leżę, tak?
Mamy być na parterze, jak rozumiem.
Tak.
<clears throat> Dobra.
Leżymy na parterze, Michał się leczy. Wyskoczył na mnie, zabity.
Dobrze. Dobra, gdzie, gdzie jest Michał?
Gdzieś w pokoju, nie wiem, no.
W pokoju na dole po prawej.
<clears throat> Ale na górze, na dole, u nas? Czy...
Na dole, na samym dole.
Przeładowałem się.
Leczy, leżę się i leczę.
Dobra, ja mam go chyba w dupie i wyjdę swoimi schodami wyjaśniać do góry, bo ja nie będę czekał na tego ścieka.
Nie, bo tam byli żywi z drugiej strony, uważaj. Poczekaj na mnie, bo jeszcze mogą być z ekipy. Górka zszedł na dół.
Już.
No to dawaj, puszuj tam te schody.
Finalnie. To ja na schodach trzymam schody.
Michał będzie tymi drugimi wchodził, a ty tymi. Nie zajebcie się.
Jeden.
No Michał, czyś tam. Wchodź, Piotrek.
Wszystko przede mną róg, tak?
Nie, Piotrek wchodzi z drugiej strony, czaisz?
Okej.
Widzę Michał, czyszczę swoją część.
Tak. Czyścimy tutaj czy do góry od razu?
Czyście pierwsze piętro i do góry dopiero.
Jest tutaj zabity przeze mnie. Idę dalej. Zabite yy, bossy.
No tak. No.
Yy, czysty pokój, możemy iść wyżej.
Czy wyżej?
Jestem. Wychylam się na ciebie.
Okej.
Dobra, idę, czyszczę tutaj. Zabite kolejne skaty.
Wchodzę do was, tak jak Michał wszedł.
Dobra. Szczyszczony, kolejny skat zabity, boss. Sprawdzam kibel. Gdzie jest ta?
To nie do nas. Wchodzę na drugie. Czy jest coś na drugim?
Czysto.
My.
My jesteśmy.
Dobra.
Cały dolnik jest czyszczony, gościu już.
Czysto.
Przy, same potwierdzone trupy.
Tutaj moje rzeczy wyrzucam. Idę na dół i zebrać. Będziemy się wcisnęli na parterze.
Dobra, nagrywam to gówno, bo to może być... I to będę chciał na jutro.
Mm.
Bo ja jutro nie gram. O, dzień dobry!
Co?
Redut, full.
Tu też Redut full, tylko zbity.
Zbity, no.
Tam dwóch panów sobie zabiłem, chłopaczki, także tam nie
Pobijał.
Ja też dwóch panów sobie zabiłem.
podniecajcie.
A ja też chyba dwóch panów zabiłem. Nie wiem, podzielimy się porówno, tak?
No dwa, dwa, trzy. Ja zabiłem trzech. Ja zabiłem trzech na pewno.
Nie wiem, ilu zabijałem. <clears throat> Nie mam pojęcia. I ty też tak naprawdę nie wiesz, bo strzelałeś i te pociski leciały i nie wiesz, czy trafiały.
Nie. Pierwszego zabiłem na pierwszego heada. Drugiego zabiłem teraz, jak podchodziliśmy do budynku i trzeciego zabiłem, jak schodził z góry. Ja na pewno teraz zabiłem na podejściu jednego na pierwszym, w skrajnym pokoju, od bunkra z granatnikiem.
Kto zabił bossa?
Ja, zszedł na dół. Dobra, górka zabezpieczony. Panowie też.
Redut jest coś warty?
Jeżeli jest nienaruszony, to tak.
Jest rozwalony do zera.
Właśnie nie wiem, czy brać Reduta, czy nie.
To nie.
Pytanie.
Hmm.
Dobra, wchodzę na topa.
No loot za dobry to nie jest.
To są panowie żywi na dole. Schodzę niżej.
Już ich, już ich przyniosłem tutaj, bierz ich. Gówno, jeden miał Mosina, drugi miał S K S-a, trzeci miał F N-a.
Dobra, znalazłem coś, co jest lepsze niż te bossy lamerskie.
Co znalazłeś?
Pendrive.
Nice. Michał!
Co, no?
Chodź tu zabezpieczać, kurwa, brony. Co kurwa?
Grafika! No nie, no w tym samym kompie.
Nice.
Jak pięknie.
Piętro wyjście na balkon.
Dobra. Musiałbym zoptymalizować swoje luty i wyrzucić swoje brony. Bo ja, żeby spakować to wszystko.
Chodź, Michale, tutaj jest wszystko, co jest z twoich panów. Tu masz F N-a, najwa- najważniejszy loot tak naprawdę. Reszta to gówno. Dobra, pobaw się tu, ja chciałbym moich panów zabezpieczyć.
Tak?
Tak, ale no to są brony gołe.
Co jest?
Nie, ktoś strzelił. Kto strzela?
Ktoś strzela koło nas.
Bot.
A, boty.
Wiem go.
M K plecy! Z drugiego budynku!
Na daleko coś strzela.
Tak, położyłem się.
O no!
Bot!
M K plecy! Z drugiego budynku!
Na daleko coś strzela.
O no!
Położyłem się.
Dobra, trochę wytłumaczę to, co się tu wydarzyło, żeby akcja była mniej lamerska. Tutaj widzę sylwetkę. Myślę, że to jest skat, który idzie do mnie dupą, strzelając do Michał. Tutaj odnotowałem już, że to jest Michał, ale impuls wystrzału już poszedł z mojego mózgu. Zresztą chyba nie zginie od strzału w rękę, co? No i tu już jest przypał.
Zginąłem na...
Macie go?
Na korytarzu ktoś mnie zabił.
Na korytarzu pumpiarz jest, no kurwa, ogar.
Zabiłem pompę, to nie zabił mnie pompiarz.
Ja chyba zabiłem Michała. <clears throat> Ja zabiłem Michała.
Łatwo. No.
M K strzela do nas z drugiego budynku, typ.
Dostałeś ode mnie jedną bułę, bo wychyliłeś... Wychyliłeś...
Zajebiście. Jest a chuj z tą grę.
Dobra, trzymaj na blisko teraz. M K do nas strzelała. Czaisz?
Przepraszam, Michał.
Co nie powi... Były skaty, wyszedłem i...
Z czego strzelasz?
Z...
No z M czternaście. Wziąłem trochę nudnego lutowania i sekurowania Michała. Lutami podzieliliśmy się na pół. E, oczywiście Michał nie był zadowolony z tego przebiegu wydarzeń i skończył grę na ten dzień. Natomiast przed wyjściem z TeamSpeaka prawdopodobnie rzucił jakąś klątwę, ponieważ wszystko złego, co mogło się stać, się wydarzyło. No naprawdę szkoda mi, że zabiłem Michała teraz. Pierwszy raz w życiu.
No tak, no. Już zmęczony jestem.
Nie ma co sprintować. Sprint jest tylko awaryjny.
No przebiegłem dziesięć metrów, no.
Dzięki pan Nikita. Zajebiście. Koleś na bunkrze! Przed nami.
Gdzie?
Dwóch. Dobrze walą, mam urwaną rękę.
Nie widziałem.
Bunkier naj, najbliższy przed nami.
Jezu.
Muszę sobie strzyć rękę. Nie wyjdziemy stąd żywi.
Pewnie nie.
Podczołguję się do nich. Może mi też cofnąć, jak da radę. Czy nie da rady?
Hmm. Wiesz co, wymieniam teraz sobie lunetę na bronie i spróbuję ich na daleko pocisnąć.
Na tym bunkrze oni tam byli za płotem, tak?
Nie, tak. Na szczycie bunkru.
Jejku.
O Jezu, mają...
O, pod słońce jest. Weszli na wieżę snajperką po prawej.
Dobra.
Zieloną. Chyba dostał łeb. Nie jestem pewny.
Zepsuło, nie naprawia mi... Nie naprawia mi ręki.
Co to znaczy?
Kończy się animacja, nic się nie dzieje.
O ja pierdolę, oczywiście. Jednego mogłeś zabić na górce? To jest możliwe? Po prawej? Strzelam.
Nie wiem.
Jest tam trup.
No to mogłem go zabić w sumie, bo strzelałem z kolimatora na szybko.
Mogłeś go zabić, jest na bunkrze. Leży na bunkrze do prawej. Lekko do prawej z bunkra.
Do prawej, tak mniej więcej w połowie. W połowie trochę do prawej.
Nie wiem, to jest termo. To jest termo. <laughs> Dobra. Schowaj się głęboko w krzakach, połóż się, bo jest ciemno teraz. Znajdź jakąś trawę i się po prostu w trawie połóż czy coś.
Hmm.
Nie wiem, w jakimś takim miejscu, żebym cię nie musiał osłaniać.
Dobra.
Będę sobie obserwował po prostu przód. Nadal jedzenia też mam mało.
Jestem.
Dobra, ja leżę w krzakach dalej.
Jestem.
Podchodź wzdłuż muru. Kucłem. Obserwuję z kucaka teraz. Zbiera go ktoś.
<laughs> Łatwo.
Zbiera go ktoś albo wstał. Mimo, że może on kampił tyle czasu. Stary, nie wiem, o co chodziło.
Co, nie skapnąłbyś się?
No nie wiem. Strzelałem do niego, jak leżał, do trupa, trzy, trzy, cztery kule, a on się nie ruszył, więc przyjąłem, że jest martwy. Może on, nie wiem, udawał debila. Może trafiałem, wiesz, jakąś kratę, za którą leżał.
Mam do ciebie wodę. Naprawię sobie tą rękę jebaną może.
piętnaście wody, dwadzieścia życia. piętnaście wody, dwadzieścia energii, no. Pośpieszmy się.
Energia to nie przypał, ważna jest woda.
Nie, od energii nie możesz biegać i tabletki nie pomagają.
Chyba jest dalej popsute, bo mogę chodzić z kitem medycyńskim. Tak, jest popsute. Lecimy.
A możesz strzelać?
Mogę. Chyba.
Masz tłumik? Masz tłumik?
Czekaj, sprawdzę.
Czy masz tłumik? No, no.
Mam, mogę strzelać.
No to wystarczy. Wszystko mi poraniło.
Yy,
Jest przede mną pan?
Server connection lost.
Wchodzę. Co?
Tutaj straciłem internet, który działa bezproblemowo przez trzysta sześćdziesiąt cztery dni w roku.
User in your channel timed out.
No nie, no.
Udało mi się na szybkości podłączyć internet mobilny, tylko żeby doczłapać się do końca tego rajdu. Łatwy rajd.
No.
Wszystko, co złego mogło się stać, zdarzyło się.
Żenujący.
Kara za zabicie Michał była sroga.
O, znikłem. <laughs> pięć sekund po czasie gdzieś znikasz.
Ciekawe, ile zabiłem scat bossów. Czy w ogóle jakiegoś, czy okradłem was?
Moim zdaniem zabiłem ze trzech, czterech. Trzech to jest minimum.
Michał był tak spokojny, że nawet nie sprawdził pewnie statystyk.
Mm. No, wystarczy, że my sprawdzimy.
siedem koła expa. Berusak? Usak? A, Michał. No tak.
piętnaście koła expa. Tinold Officer Asa Gulkar. Czterech zabiłem.
Diewalniego zabiłem.
Mówiłem, że czterech zabiłem. No to wszystko się okradli. Chyba dobrze Michał zdechł. Przynajmniej coś wróciło.
<laughs>
Tak, no. Zabiłem czterech skatów.
To myślisz, że Michał kogoś zabił? Nie, no zabił. Ja zabiłem jednego, ty zabił...
A ty ilu?
No jednego.
No, Michał dwóch. A ty oczywiście najwięcej się rzuciłeś, a jednego zabiłeś.
Nie. Nie najwięcej. Ja wziąłem dwóch skatów tylko.
Jak nie?
Ja wiem.
No to i tak o jednego za dużo.
No nie szkodzi, ale mniej, ale strzelałem do trzech, więc założyłem, że no te ze dwa zabiłem.
Czyli no tak, no. Trzy, dwa, dwa.
No tak, no to jest uczciwe, no.
Ja takie było... Moje było trzy, Michała dwa i twoje dwa było praktycznie.
To jest uczciwe, a Michał jest zwykłym gnojem po prostu.